Rok dwa tysiące dwudziesty drugi zapowiada nam się jako rok podwyżek i wzrostu cen. Dookoła słyszymy o rosnących cenach paliw, energii. Nie omija to również wędkarstwa. Drożejący sprzęt wędkarski, akcesoria, przynęty. Czy możliwe jest jeszcze tanie wędkowanie? Wiadro na przynęty. Możliwość mocowania na łodzi. W otworach na obwodzie mocujemy przynęty, najczęściej duże dżerki. Koszt wiadra na przynęty w sklepach wędkarskich około stu czterdziestu, w niektórych sto pięćdziesiąt złotych. Ja to kupiłem jako karmidło dla zwierząt. dwanaście litrów, trzydzieści dziewięć na trzydzieści dwa centymetry, dwadzieścia sześć centymetrów wysokie. Koszt czterdzieści złotych. Wymaga to jednak od nas trochę pracy. Wywiercenia po obwodzie otworów. Jeżeli komuś przeszkadza sztywny pałąk, trzeba go zdemontować. Można wykorzystać jakiś pasek od torby. Kotwicami sobie odmierzam odległość, naznaczam, wbijając kotwicę. O. I te małe punkciki zaraz będę rozwiercał. Wymiana wiertła na większe. Najpierw małym wiertłem, potem większym, po to, żeby łatwiej szło i żeby nie pękło wiadro. Wiaderko gotowe. Zmieściło się dwadzieścia osiem przynęt. Czas wykonania trzydzieści minut. Na razie pałąka nie demontuję, będę z niego korzystał. Każdy musi sam ocenić, czy ma czas i chce mu się samemu przygotować takie wiadro, czy woli je kupić już gotowe w sklepie wędkarskim. Przyjdzie maj, będę wiaderko testował. Na razie to koniec. Tanie wędkowanie. Może jeszcze się uda.